Jest piątek, dziesiątego listopada, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Marcin Mańka, pora na wieczór z grami Lotto. Pewnie dla wielu z Państwa jedną z ulubionych gier jest Eurojackpot. Nic dziwnego, w końcu można w niej wygrać bardzo duże pieniądze. Gwarantowana pula na główną wygraną to około czterdziestu pięciu milionów złotych. Akumulacje mogą sięgać nawet ponad pół miliarda złotych. Co więcej, to jedna z gier, w którą można grać razem z przyjaciółmi, znajomymi czy rodziną. A potem, jeśli dopisze szczęście, cieszyć się wspólną wygraną. Po szczegóły zapraszam Państwa do punktów Lotto oraz na lotto kropka p l. Z tej samej opcji mogą też Państwo skorzystać przy okazji gry w Lotto. Losowanie już jutro, a do zdobycia mogą być nawet trzy miliony złotych. Jeśli do zakładu Lotto dopłacą Państwo złotówkę, to zagrają milion złotych w Lotto Plus. Trzymam kciuki za nowych Lotto milionerów. Z plusem warto też grać w Multi Multi. Na przykład przy typowaniu dziesięciu liczb mogą Państwo wygrać dwa i pół miliona złotych, a dodatkowo zwiększając stawkę nawet dwadzieścia pięć milionów złotych. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. czterdzieści osiem, dwadzieścia, pięć, dwa, czterdzieści jeden, siedemdziesiąt, dziesięć, trzydzieści cztery, czterdzieści siedem, osiem, siedemdziesiąt siedem, czterdzieści, sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy, osiemnaście, sześćdziesiąt sześć, trzydzieści dwa, czterdzieści sześć, sześćdziesiąt osiem. Liczba sześćdziesiąt osiem jest plusem. Z wybranymi przez siebie osobami mogą też Państwo zagrać w Mini Lotto. Ze wszystkich gier to właśnie w tej najłatwiej o wygraną. W tym miesiącu padło już dziewięć piątek, a szansa na kolejną już teraz. Losujmy.
W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule, komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. jeden, czterdzieści, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dziewiętnaście. Na każdym losie kaskady mamy dwa zestawy dwunastu liczb. Wystarczy w jednym z nich odnaleźć wszystkie wylosowane liczby, żeby wygrać aż ćwierć miliona złotych. Pora poznać te liczby. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. dwadzieścia, sześć, dwa, siedemnaście, trzynaście, piętnaście, dwadzieścia trzy, dziesięć, pięć, osiemnaście, cztery, dwadzieścia jeden. Gra Eurojackpot oprócz Polski obecna jest jeszcze w siedemnastu europejskich państwach i wszyscy w nią grający, niezależnie od kraju, mają taką samą szansę na wygraną. W dzisiejszym losowaniu do zdobycia było dziewięćdziesiąt milionów złotych. Poznajmy szczęśliwe liczby. Losowanie Eurojackpot odbyło się dziś między godziną dwudziestą a dwudziestą pierwszą w Helsinkach pod nadzorem fińskiej loterii. Padły w nim następujące liczby: dwadzieścia dziewięć, siedemnaście, jeden, dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden oraz pięć, sześć. Gratuluję zwycięzcom. Wynik losowania będzie dostępny na lotto kropka p l. W Ekstrapensji codziennie do zdobycia jest pensja w wysokości pięciu tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Ale każde losowanie to też wygrane niższych stopni. Wczoraj w miejscowości Łaszczów padła wygrana drugiego stopnia, ponieważ gracz zwiększył stawkę gry czterokrotnie, zdobył sto tysięcy złotych. Trzymam kciuki za kolejnych zwycięzców. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie.
siedemnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, trzynaście, dziesięć. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest liczba trzy. Pensja w ekstrapensji wypłacana jest przez lata, premia w ekstrapremii od ręki. Zdobyło ją już ponad stu dwudziestu graczy, a największa z tych wygranych była warta aż milion złotych. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. szesnaście, dwadzieścia dwa, dziewięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest liczba cztery. Wyniki losowania oraz informacje o wygranych znajdą Państwo na lotto kropka p l. Na tej stronie można też grać w gry Lotto, na przykład w Eurojackpot. Najbliższe losowanie we wtorek, a zagramy o sto trzydzieści milionów złotych. Przed nami ostatni w tym sezonie weekend na warszawskim torze wyścigów konnych na Służewcu. Serdecznie zapraszam. Wspaniałe emocje i dobra zabawa są gwarantowane. Ale zapraszam też na jutro na godzinę dwudziestą drugą na wieczorne losowania do T V P trzy i na stronę lotto kropka p l. Losowania poprowadzi dla Państwa Conrado Moreno. Dziękuję za to spotkanie i spokojnego wieczoru.
Wyobraź sobie sport, którym pasjonują się niemal wszyscy, emocjonujący bardziej niż rzuty karne, różnorodny jak zagrania Roberta Lewandowskiego.
Ale jak to?
W tej dyscyplinie wygraną masz w zasięgu ręki.
Czy już wiesz, jaki jest ulubiony sport Polaków?
Dzień dobry, Bartek Marszałek.
Bardzo mi miło.
Chciałem pani podziękować.
Za co?
Grając w Lotto, wszyscy wspieramy polski sport.
O, a mogę prosić o autograf?
Lotto. Gramy dla sportu i kultury.
Ten. I dziesięć strzałów.
Łatwiej wygrać przy siedmiu, ośmiu.
Dziś zgarniam pełną pulę.
Może z plusem.
A ty już zdecydowałeś, w jakie numery trafisz?
W Multi Multi sam wybierasz, o ile grasz. Dwa razy dziennie do wygrania nawet dwadzieścia pięć milionów. Graj w punktach Lotto.
W Multi Multi sam możesz decydować, o ile chcesz grać. Możesz na przykład grać o mniejszą wygraną albo o znacznie większą z plusem. Możesz zagrać o dużą wygraną albo o jeszcze większą z plusem. Możesz też zagrać o główną wygraną albo aż o dwadzieścia pięć milionów z plusem. Wybierz, jak chcesz grać. Zaznacz plusa, a dwadzieścia pięć milionów może być twoje. Multi Multi plus zwiększa sumę szczęścia. Graj w punktach Lotto.